Chciałem przedstawić przeróbkę łuparki 8-tonowej w taki sposób, że nie musimy trzymać tych dźwigni po bokach, tylko naciskamy dźwignię na dół i nam się łupie samo. Włączamy maszynę, podnoszę lekko do góry, tłok podnosi się do góry, naciskam na dół, idzie na dół. W tym czasie łupie się samo, możemy sobie iść po następny klocek, odrzucić to, co spadło, mamy czas dobrze wykorzystany. Podnosimy, jeżeli dojdzie do dołu, to tutaj się samo zatrzyma, czyli nie ma takiego duszenia łuparki. Chcemy do góry, podnosimy do góry, w każdej chwili możemy zrobić na dół, czy sobie tam na krańcówce ustawić. Osobom zainteresowanym mogę udostępnić wymiary elementów, które trzeba zmienić, lub tak jak wspomniałem, można zamówić gotowe części, wtedy wystarczy tylko rozkręcić, złożyć. No, zajmuje to już chwilę, czy powiedzmy 5 minut taka modyfikacja łuparki z takiej standardowej, gdzie musimy trzymać tymi bocznymi łapkami, na taką, gdzie mamy tylko jedną dźwignię.